Auto Lew Lewandowski, witam Państwa. Chciałbym tu Państwu zaprezentować samochód, jaki mamy do sprzedania. Jest to Renault Thalia z niewielkim przebiegiem, bo ma jedyne sto pięć tysięcy kilometrów przejechane ten samochód. Salon Polska, pełna historia w historii pojazdu kropka gov kropka p l. Jak ktoś nie wierzy w przebieg, proszę się zalogować do historii pojazdu kropka gov kropka p l. Wszystkie dane będą podane na l e f kropka p l. Znajdziecie, drodzy Państwo, tam dane tego samochodu i pod numer V I N, numer rejestracyjny oraz datę pierwszej rejestracji. Te dane są potrzebne, żeby sprawdzić historię pojazdu kropka gov kropka p l. Zapraszam również osobiście, Elbląg, ulica Bociania dwa. Drodzy Państwo, ten samochód to jest w cenie roweru, że tak powiem, a naprawdę prezentuje się świetnie, nie ma rdzy. Lakier jest utrzymany bardzo dobrze, przejechane ma sto pięć tysięcy kilometrów tylko. Opony w bardzo dobrym stanie. Wszystkie cztery. Zobaczcie, jak się autko prezentuje. Na dzień dzisiejszy olej wymienić, cieszyć się z jazdy. Rozrząd był zmieniany, drodzy Państwo, około trzydzieści tysięcy kilometrów temu, więc na razie rozrządu ja bym nie wymieniał. Auto jest czyste, zadbane, jak na przebieg przystało. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj w bagażniku. Tapicerka nieporwana, niepoprzecierana. Samochód ma przejechane sto pięć tysięcy kilometrów. Niewiarygodnie niski przebieg, drodzy Państwo. Przebieg będzie wpisany w fakturze zakupu. Idealny samochód dla osób, którzy zaczynają dopiero przygodę z motoryzacją lub potrzebują auta na niedługi czas. Tutaj jest numer V I N, drodzy Państwo. Można sobie sprawdzać historię. Naprawdę auto jest w świetnym stanie technicznym oraz wizualnym. Wszystkie szyby oryginalne, Renault. Jeden element blacharski, tylko tutaj te drzwi kiedyś były lakierowane. A poza tym lakier w koło jest oryginalny. Posiadamy czujnik lakieru do dyspozycji dla klienta. Tak się autko prezentuje w środku.
Pięciobiegowa skrzynia biegów, silnik jeden cztery benzyna. Tutaj wszystkie kontrolki działają pozytywnie, żadna się nie pali. sto trzy tysiące przebiegu, przepraszam, pomyliłem się. Tak samochodzik się prezentuje. Elektrycznie otwierane szyby, central zamek sterowany pilotem w kluczyku. A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania dwa.